Przyjechałam do Kurpianki na Pustyni. Będziemy dzisiaj robiły wspólnego vloga. Właściwie to nie umówiłyśmy się tak bardzo aż szczegółowo, ale myślę sobie, że to i tak będzie bardzo fajny dzień. Muszę szukać budynku. <laughs> Nie wchodzić, ja cię, jaki koleś. Super, ale w ogóle to jest pozaklejane, hello, to jak my tu wejdziemy?
No, będziemy się schylać.
<laughs> O ja cię, no to idziemy. <laughs>
A boisz się psa?
Nie. Cześć, piesku. Hello. Ja mam koty, jemu to będzie przeszkadzać?
Ja też mam kota.
A, racja, faktycznie. Gucci, jak usłyszałam, że się Gucci nazywa, to powiem ci. Cześć. Cześć, dzień dobry. Mogę cię O, łapkę mi podajesz, daj mi łapkę, daj. Daj, o ja cię, dzięki za łapkę, o ja, o ja. Dobra, trochę bardziej się boję niż myślałam, ale się oswoimy, tak, no.
No jest duży, nie? Ale nie, on jest... Aksel, on jest wytresowany, wiesz? On jest wytresowany za bardzo.
Ale on się chce przywitać, on chce się głaskać.
No ja wiem.
Mogę go ten? Tak.
Tak, on ciebie da. Jeżeli on cię złapie zębami za rękę, to znaczy, że to będzie takie delikatne, takie tylko...
Cześć! Cześć! To tak jak mój kot, no. Hello! Jestem wegana, jestem. <laughs> Cześć! Cześć, jaki ty jesteś? O, lubimy się głaskać troszkę. Halo, patrzcie, jak jestem piękny. Jak jestem piękny! Cześć, jak jestem piękny! Mam przyjaciela, proszę bardzo. Słuchajcie, słuchajcie, on jest wegetarianinem, proszę. Proszę bardzo. Marchewę dostał. Cześć! Widzę, że się już dobrze czujesz, już widziałam na vlogu, że ty tam coś zadziałałaś. No hello, no chodź, ja cię pogłaszczę. Chodź. No fajna jesteś. Patrzcie, pies wegetarianin, pies wegetarianin. Ja tutaj wstawię w takim razie mojego kota wegetarianina. Okazało się, że nie dostałyśmy jakichś szczególnych pytań. Dużo pytaliście akurat na moim kanale o mundial i o to, jak trzeba się przygotować do przyjazdu do Kataru, dlatego postanowiłyśmy, że będziemy zadawać sobie pytania nawzajem.
Okej. <laughs> Lecimy. Jest jedna rzecz, którą myślę, że powinnam wyjaśnić. Zwykle ludzie mówią, że się tak dobrze czuję tutaj w Katarze i że się tak znalazłam w tej obcej kulturze.
Mhm. Mhm.
<laughs> A to nie jest prawda.
A no właśnie, jak się czujesz w tej obcej kulturze, Kasia?
Niezbyt.
Opowiadaj.
<laughs> Niezbyt. Naprawdę drażni mnie to, że muszę pilnować, jak się ubieram. To jest coś takiego, co mnie naprawdę drażni.
O.
To jest coś takiego, co jak na przykład to, że nie mogę nosić krótkich spodenek, jak chcę wyskoczyć, powiedzmy, do centrum handlowego.
A czemu nie możesz?
Bo mnie nie wpuszczą, już mnie kiedyś nie wpuścili.
No ja nie próbowałam ze względu na mój celulit, ale <laughs>
<laughs> Nie, nie, miałam spódniczkę, która była ponad kolanko i pan powiedział, że za krótką spódniczkę mam i że mnie nie wpuści. No więc jakbym wyskoczyła jeszcze w krótkich spodenkach, to ja cię proszę.
mnie nigdy nikt nie zwrócił uwagi, nigdy. Ja chodziłam w takich przed kolana
No, to takie długie te spodnie, no.
i no i było fajnie, tak.
I okej. I wiem, że do City Center można się tak ubrać i można sobie tak pójść, bo dziewczyny widziałam, że są i czasami, ale rzeczywiście są w takich dłuższych spodenkach, nie są w takich krótkich spodenkach jak zwykle ja.
No.
Natomiast ja po domu biegam, wiesz, w koszulce na ramionczkach i w krótkich spodenkach zupełnie.
No ja też, tak. Ja często, gęsto wychodzę tutaj do Villaggio, nie do Villaggio, do Lulu i tam jest w porządku.
I możesz tak wyskoczyć do Lulu?
Tak. Jeszcze mi nikt uwagi nie zwrócił.
To wiesz, że, to znaczy u nas było też tak, że u nas nie wpuszczali facetów w pewnym momencie, jak mieli za krótkie spodnie. Ale to jak mieszkałam na Madinat Khalifa.
Interesujące.
No. A ty powiedz mi, jakie lubisz torebki? <laughs>
Ja lubię wszystkie torebki, wszystkie, ale teraz choruję na taką jedną. Jest to Vegan Queen torebka Eweliny z mojego miasta. Ewelina już niestety nie żyje.
O.
No i dlatego chciałabym torebkę, która ona zrobiła, a nie którą teraz na przykład ta firma robi, tak? I jest bardzo trudno tą torebkę dostać właśnie, a to jest dziewczyna z mojego miasta i ona zrobiła karierę w przeciągu pół roku. Jej torebki nosiła Michelle Obama, wszystkie gwiazdy.
A dlaczego? Dlatego, że były wegańskie?
Były wegańskie, były super, super są. Marzy mi się torebka jej, ale tą, którą ona zrobiła.
Okej, jej własnymi rękami zrobiona.
Tak.
Ale to znaczy, że musiałaby się ją kupić z drugiej ręki.
Tak.
Aha, a nie bałabyś się, że ona się zniszczy? Bo to taka pamiątkowa torebka, to musiałaby mieć tak po pierwsze swoją gablotę.
No oczywiście, że tak. Wszystkie moje torebki mają gabloty. <laughs>
Okej, moje nie mają, ale wyobrażam sobie, że mogłyby mieć niektóre, ale nie, to ja takich torebek nie mam. Ja mam bardzo podejście do takich torebek bardzo praktyczne. Ja lubię mieć torebki, które są bardzo ładne, ale ja chcę, żeby do mojej torebki zmieściła się tak. Pierwsza kosmetyczka, w której są moje klucze do domu, klucze do samochodu, chusteczki higieniczne, tiktaki i
A propos TikToka, masz jednego.
mam. Chcesz? Mam, oczywiście, w kosmetyczce. Poczekaj, potrzymaj. Zaraz ci przyniosę, potrzymaj. Nie stukaj. <laughs> Hello.
Proszę bardzo, torebka, bardzo, bardzo, bardzo. Tak, co tu mamy, co tu mamy?
Bardzo praktyczne, proszę bardzo.
Oj, oj, jaka piękna, różowa.
Kosmetyczka. To jest zwykle moja kosmetyczka, w której noszę kable, ale akurat teraz tak.
Kable nosi w kosmetyczce.
Dostałyśmy jedno takie pytanie, które było o to, czy trzeba się szczepić, trzeba być zaszczepionym, żeby przyjechać do Kataru i czy trzeba wykazywać się jakimiś testami przed przyjazdem do Kataru.
Od 1 listopada nie trzeba.
Kto ci to powiedział? <laughs>
Katarzyna. Katarzyna z kanału Spotkał Katar Katarzynę. Ja nie wiedziałam. A byłaś na Łodzi, na imprezie? Jakie to są fajne imprezy na Łodzi?
Tutaj słyszałam, że są. Wiesz, że nie byłam. Nie.
Byłam. Super, 2 razy byłam. Rok temu na urodziny dla męża zrobiłam imprezę dla niego na Łodzi.
Super.
Tak, super jest. Wypływają w to, DJ jest, jedzenie, wszystko i super.
Wszystko, alkohol też jest? W Katarze?
Tak. Tak.
Jest. Rzeczywiście ten alkohol zawsze się jakoś tam znajduje, faktycznie.
Nikt nie pyta, skąd go masz. <laughs>
O, właśnie, to jest taka rzecz, która jest bardzo fajna, znaczy bardzo fajna, taka śmieszna trochę w Katarze, bo jest po to, jak się idzie do sklepu tego z alkoholem, to tam w tym sklepie ładują rzeczy do takiej nieprzezroczystej, czarnej reklamówki. Po to, żeby nikt, kto nas spotka na ulicy, nie widział, co jest w środku w tej reklamówce. Ale ponieważ wszyscy rozpoznają te czarne reklamówki, wszyscy wiedzą, co niesiemy w środku.
Czarne reklamówki, wiedzą.
<laughs>
Jest jeszcze drugi sklep z alkoholem już otwarty.
Nie wiedziałam.
Będzie jeszcze jeden.
Ale jakoś bliżej centrum, bo ten to jest jakoś tak na pustyni, że o matko. <laughs> Rozmowa z Anią, Kurpianką na pustyni, udała nam się rewelacyjnie i dlatego prawdopodobnie będzie takich odcinków więcej, albo będziemy Wam kręcić jakieś nasze wspólne wyjścia. Zobaczymy. Ale póki co chcę odpowiedzieć na jedno pytanie, które zadajecie mi dosyć często, szczególnie jeżeli ktoś jest jakimś vlogerem albo blogerem. Pytacie mnie często o to, dlaczego ja spędzam czas nad tym, żeby kreować content, czyli produkować swoje filmy na temat mundialu, podczas kiedy to jest taki widz, który będzie mnie oglądał tylko przez chwilę, który będzie oglądał mnie w bardzo ograniczony sposób. Muszę Wam powiedzieć, że jest jedna rzecz, która drażni mnie w podróżach. To, że zwykle nie ma dostępnej informacji turystycznej po polsku. Czy to są muzea, czy to są jakieś informacje turystyczne międzynarodowe, jakieś miasta, czy to są jakieś biura turystyczne. Nie ma zwykle żadnych informacji po polsku. I to mi się nie podoba. Chcę to zmienić. Szczególnie mnie to drażniło, kiedy chodziłam do Muzeum Guinnessa w Irlandii, w Dublinie, dlatego że przecież Polaków tam w Irlandii jest tak strasznie dużo i każdy, kto tam był, zaprowadzał do tego muzeum swoją rodzinę i chciał im pokazać, co tam jest, a trzeba było im wszystko dokładnie tłumaczyć, ponieważ nawet audioprzewodniki nie były po polsku. Bardzo mnie to wpienia. Dlatego, jak tylko mam jakąś turystyczną informację, będę Wam udzielać tych informacji w języku polskim, bo to ważne, żebyśmy mogli swobodnie podróżować. Nie każdy musi znać język angielski, szczególnie w dzisiejszych czasach, ale jeżeli mamy tą informację po polsku, zawsze jest nam łatwiej i czujemy się dużo pewniej wtedy. Dlatego będę. Wobec czego też bardzo bym chciała, żeby kibice z Polski naprawdę dobrze się czuli tutaj w Katarze, żeby wykorzystali wszelkiego rodzaju możliwości i okazje do tego, żeby spędzić ten czas naprawdę fajnie. Po prostu zwyczajnie przez taką polską solidarność. Ale mam do Was w związku z tym prośbę. Zostawcie mi suba. Jak jesteście tutaj, przyjeżdżacie tylko do Kataru na ten mundial, jesteście na moim kanale tylko i wyłącznie dlatego, że interesują Was informacje o mundialu, to zostawcie mi suba. To mi się naprawdę przyda, szczególnie przed tym, jak dobiłam jeszcze do pierwszego 1000, dlatego że ten 1000 sporo zmienia dla youtubera i będę Wam za tego suba naprawdę bardzo wdzięczna. Ciągle stresujecie się tym alkoholem. Kochani, alkohol będzie dostępny. Będzie dostępny w strefach kibica, będzie można go kupować. Nie trzeba będzie się bać tego, że Was zaaresztują za spożywanie alkoholu. Oczywiście, jeśli będziecie w restauracjach, jeżeli będziecie w barach, jeżeli będziecie w hotelach, to tym bardziej alkohol będzie dostępny. Dlatego nie musicie się tym kompletnie przejmować.
Natomiast to, na co powinniście się zdecydowanie przygotować, to to, że ten alkohol będzie drogi. Na pewno. Może się tak zdarzyć, że to będzie najdroższy alkohol, jaki będziecie pili w życiu. Jak się ubrać? Koniecznie trzeba zabrać ze sobą bluzę. Są osoby, które na poprzednich meczach, które mimo były w bardzo wysokiej temperaturze na zewnątrz, siedzieli blisko dmuchaw, narzekają na to, że było im zimno. Jeśli chodzi o dziewczyny, nie musicie się bardzo przejmować tym, żeby mieć bardzo długie suknie. Wystarczy, że będzie w okolicach kolana, miejcie przykryte ramiona dla świętego spokoju, ale zobaczcie, ja sobie właśnie chodzę w takiej sukience po bulwarze Lusail i nikt nie zwraca na mnie szczególnej uwagi. Często pada pytanie też o to, czy Katar jest gotowy na mundial. Wszyscy mówią tutaj albo piszą w artykułach, że Katar to jest jeden wielki plac budowy. Tak jest, kochani, odkąd tutaj przyjechałam 6 lat temu, faktycznie Katar się buduje cały czas bez przerwy, ale pamiętajcie, moi drodzy, że to jest bardzo młody kraj. To jest kraj, który się dopiero rozwija i to nie jest tak, że Katar buduje się tylko i wyłącznie na mundial. Przeczytałam właśnie w internecie, że specjalnie na mundial zostało otwarte metro. Moi drodzy, oni mają miasto i tak mieli to metro zbudować. Prawdopodobnie mundial spowodował, że był jakiś deadline, którego trzeba było się trzymać i to wszystko. Chcieli mieć metro, zbudowali metro, szczególnie, że jest to kraj, który naprawdę na to stać. Natomiast zwróćcie też uwagę, że Katar, taki naturalny stan Kataru, to jest swego rodzaju plac budowy. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, jak wygląda normalnie ziemia, czyli taki nieużytek w momencie, kiedy nic się na nim nie dzieje. Kiedy u nas na jakimś fragmencie ziemi nic się nie dzieje, to wyrosną tam krzaczory, jakaś zielona trawa, no i ewentualnie mówimy o tym chaszcze. Natomiast tutaj nic nie wyrośnie. Tam będzie tylko żółty piach, który naprawdę wygląda jak plac budowy, jakby tam miało się zacząć coś dziać. Naprawdę, Katar jest gotowy. Komunikacja miejska jest zagęszczona i dobrze zorganizowana. Fragmenty miasta, które będą tylko i wyłącznie dla kibiców, już są pozamykane. Myślę sobie, że nie ma co się oglądać, tylko przyjeżdżać.
Patrzcie, co przyszło do mnie z Allegro. Gwoli ścisłości to nie jest tak, że wysyłam sobie z Allegro różne rzeczy tutaj do Kataru. Dlatego, że wtedy za każdym razem, za każdy przedmiot musiałabym zapłacić dodatkowe cło, więc to się kompletnie nie opłaca. Dlatego swoje zakupy zazwyczaj zamawiam wtedy, kiedy ktoś jedzie do Polski albo ja jadę do Polski, tak, żeby te rzeczy, które sobie zamówiłam w Allegro, mogły być przywiezione w mojej po prostu zwyczajnie walizce. Nikt tego tam później już nie przegląda, nie sprawdza, więc mogę to sobie spokojnie po ludzku przesłać. Ale za każdym razem, kiedy coś przychodzi tutaj do Kataru, to trzeba zapłacić do tego cło, co bardzo często powoduje, że nie opłaca się wysyłać niczego, czy z Amazona, czy z Allegro, czy z jakichkolwiek zagranicznych sklepów, ponieważ dodatkowe opłaty zazwyczaj są albo tak samo wysokie jak opłata za przedmiot, albo nawet większe czasami.
Co przyszło? Zacznę od tego. Mam tutaj dwie paczki, jedno pudło i takie małe pudełko. Zacznę od tego, dlatego że to jest coś, na co czekałam. I pytacie mnie bardzo często, jakiego używać mikrofonu, pytacie mnie, jakiego używać sprzętu. I tutaj muszę powiedzieć, że po raz pierwszy zamówiłam sobie taki mikrofon, który będzie zdalny. Oczywiście zadbałam o to, zobaczcie. Tutaj jest taka końcóweczka, którą się przyczepia do telefonu, a tutaj są dwa mikrofoniki. To jest świetne, dlatego że jak będę z kimś nagrywała jakiś filmik, będę mogła też im dać mikrofon i on się będzie zbierał tak samo jak mój mikrofon, do którego mówię ja. Wcześniej nie miałam tego luksusu, dlatego że miałam tylko taki mikrofon na kablu, który niestety ostatnio, jak nagrywałam rozmowę z Kurpianką na pustyni, okazało się, że mój mikrofon stworzył jakieś trzaski i chyba się zepsuł. Rzeczywiście mój kot czasami gorzuje, <laughs> więc możliwe, że to się tak właśnie skończyło. Ten mikrofon to jest najtańsza wersja takiego mikrofonu bezprzewodowego na Allegro i zobaczymy, czy to w ogóle ma sens. Ja wrzucę Wam linka do tego mikrofonu, jak Wam się spodoba, a to, co ja zamierzam zrobić w tej chwili, to po prostu go podłączę i zobaczę, czy działa. Świeci na zielono, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Podłączam. Trochę duży jest, nie podoba mi się, że jest taki duży, ale trudno. Zobaczymy, czy będzie to działało lepiej. Ja teraz wyłączę ten film i sprawdzę, czy on w ogóle działa. Ale Wy już powinniście wiedzieć, czy jest jakaś różnica, czy też nie. Nie no, efekt mi się podoba. Zwróciliście uwagę na to, jak bardzo mało echa w tej chwili słychać w porównaniu do tego, co było wcześniej. Wcześniej korzystałam tylko i wyłącznie z tego mikrofonu, który był w telefonie, a teraz proszę, będzie szał. Zamówiłam z końcówką do iPhone'a, ale jest też identyczna wersja z końcówką do innych telefonów, więc nie powinniście mieć problemu z tym, żeby sobie to dobrać. No ja jestem na razie za bardzo zadowolona, słuchajcie. Żadne kable mi tutaj nie wiszą ekstra. Dobra, co jeszcze do mnie przyszło? Przyszła do mnie tapeta, słuchajcie, tapeta samoprzylepna. Ona przychodzi bardzo dobrze zapakowana w takich pudełkach. Ja ją już wypróbowałam. Mam ją, na pewno widzieliście ją na moich różnego rodzaju nagraniach na kanale 30 dni do przyjaźni z kamerą. <clears throat> Nawet się nią zachwycaliście, ale tym razem to jest inny wzór. Ona przychodzi bardzo dobrze, słuchajcie, zabezpieczona, z zewnątrz jest dobrze zawinięta. Zresztą tutaj widzę, że jest taka jakaś karta kontrolna, zobaczcie. I tu jest nawet napisane, kto pakował, kiedy pakował i że odpowiada za termin, za prawidłowość, a tam za coś tam. Generalnie bardzo mi się podoba. Jest fajnie, rzeczywiście te tapety przychodzą dobrze zapakowane. One mają dodatkowy taki pasek na zewnątrz, gdzie Nawet jeśli coś się porysuje z zewnątrz, to ta rzeczywista tapeta się nie uszkodzi. Bardzo fajna rzecz to jest. To jest to, jak będzie wyglądała ta tapeta. Tutaj macie u góry, więc to jest właściwe, nie trzeba całej rozwijać, żeby zobaczyć. A tutaj się rozwija właśnie wzór. Ten wzór bardzo podobny miałam ostatnio w przedpokoju, rewelacyjnie się sprawdził i naprawdę to była super rzecz. Co zamierzam zrobić z tą tapetą tym razem, to chcę ją sobie umieścić na tej czarnej ścianie, którą tutaj widzicie. Widzicie tą czarną ścianę? Ona bardzo mi się podobała, jak się wprowadziliśmy. To było coś fajnego, taki ciekawy akcent. Za tą ścianą są światełka LEDowe, czyli można sobie tutaj też taki bardzo fajny zrobić ambient, taki nastrój w tym domu. Fajna rzecz, ale ta czarna ściana już mi się szybko znudziła. Czarne to jest coś takiego, co powinno być intensywne dużo, intensywne i nie powinno być tego dużo, ale to jest taka, w zasadzie ona daje taką szarość jakąś. Muszę Wam powiedzieć, że mam mieszane uczucia co do tego, jak używać samoprzylepnych tapet. Uwielbiam nakładać tą tapetę. Ja zwykle nakładam tapetę sama, w związku z czym nakładanie takiej tapety jest mega proste. I jeszcze w dodatku one są na tyle sztywne i na tyle takie trwałe, że kiedy kładłam tą tapetę, mogłam ją sobie spokojnie odklejać i przeklejać w różne miejsca i to było fajne, bo nawet jeśli coś poszło nie tak, mogłam sobie szybko poprawić. To, co było naprawdę trudne ostatnio, to jak chciałam tą tapetę zdjąć po 3 latach użytkowania, cała tapeta zeszła rewelacyjnie, słuchajcie, nic się nie podarło, nie trzeba, nawet jak się coś tam podarło, to jakby zdejmowanie tego było niedużo, tych podarć było 2 na tyle ścian, które ja tam miałam pokryte, więc to no problem. Natomiast został klej na ścianach w niektórych miejscach. Właściwie nie wiem dlaczego, w niektórych został, w niektórych nie. I usunięcie tego kleju było naprawdę trudne, ale wymyśliłam sobie taki trik, który zamierzam wykorzystać tym razem, dlatego zapraszam Was do następnego odcinka, bo będziecie mogli sobie ten trik obejrzeć. Ale polecam, ta tapeta Revelation, oni mają rewelacyjne wzory, po prostu świetne. Nie zmieniły koloru w ogóle przez cały ten czas. Przenoszenie, przekładanie tego jest ekstra, czyszczenie tej tapety, no problem. Także ja jestem zadowolona i mimo tego, że miałam tą taką, wiecie, czkawkę z tym klejem, to i tak stwierdziłam, że to jest najlepsze rozwiązanie, jakie mogę zrobić w tej chwili. Kolejna rzecz, która do mnie przyszła, to będzie, słuchajcie, niespodzianka, to będzie coś. Otóż to jest tkanina Zamówiłam sobie czerwoną tkaninę, ponieważ idę na mecz Polski. Idę na mecz Polska-Meksyk i wymyśliłam sobie taki outfit, taki wygląd, że będę miała taką czerwoną spódnicę szeroką, długą i do tego będę miała białą koszulkę i z tyłu na koszulce będę miała napis Polska. I teraz szukałam takiej tkaniny, która byłaby odpowiednia. Chciałam, żeby ta tkanina była sztywna i żeby była taka szeleszcząca, wiecie, to będzie taka suknia balowa na mecz, wiem, dziwacznie, ale tak sobie wymyśliłam, tak chcę zrobić. W związku z tym jedyną rzeczą, która w zasadzie pasowała mi do mojego wizerunku, jest ortalion. I zamówiłam sobie i będę szyła sobie spódnicę z ortalionu. Po pierwsze, nie wiem, jak się szyje ortalion, chociaż nie powinien to być problem, to nie jest tkanina rozciągliwa, więc to nie będzie problemu, ale może się okazać, że będzie mi bardzo gorąco. Co prawda wtedy będzie, podejrzewam, 20 parę stopni tylko i nie będzie aż takiego gorąca z zewnątrz, ale no w ortalionie może <laughs> mi być ciepło. Opowiem Wam, jak było, jak wyszło. Tu jest taka malutka rzecz, to jest flizelina, która jest podklejona, ona jest mi potrzebna do innych moich projektów. I tu sobie zamówiłam jeszcze taki obcinacz. Proszę bardzo. To jest taki obcinacz do nitek. Zamiast nożyczek nie trzeba wkładać palców do tych dziurek na nożyczki, ale po prostu można sobie, wiecie, tak szybciutko obcinać. Do mundialu, do pierwszego meczu otwarcia zostało nam już tylko 14 dni. Jeżeli macie ciągle jeszcze jakieś pytania, to koniecznie je zadawajcie. W prywatnych wiadomościach często pytacie mnie, jak zorganizowałabym Wam czas, jakiego rodzaju miejsca tutaj warto byłoby odwiedzić. Spróbuję odpowiedzieć na to pytanie w następnym filmie albo w serii następnych filmików, które będą się pojawiały dosyć szybko. Także dziękuję Wam dzisiaj, kochani, za oglądanie i do zobaczenia.